Hej kochani, witajcie z tej strony Adrianna i witam Was w moim specjalu na 1 000 000 subskrypcji. 1 000 000 subskrypcji wybił na moim kanale 19 października. Do tego czasu zrobiłam 409 filmów, ten jest 410. I zastanawiałam się, jaki film nagrać dla Was jako specjal. W ogóle to 1 000 000 subskrypcji wybiło w trochę takim niefortunnym czasie, dlatego że zachorowałam, ciągle byłam przeziębiona, jak się wyleczyłam, jak się zaleczyłam, to znowu chorowałam. I wpadł ten milion i nie miałam przygotowanego żadnego specjala. I myślałam nad tym, jaki specjal mogłabym dla Was nagrać. Wielu youtuberów nagrywa, wiecie, jakieś epickie demolki, niszczenie, rozwalanie, nie wiem, aut, mieszkań. Natomiast uznałam, że coś takiego to jestem kompletnie nie ja. I pomyślałam, że nagram dla Was co? Nagram dla Was coś, co będzie dla mnie rzeczywiście specjalne, czyli długi film, w którym opowiem Wam szczerze, jak było i chcę Wam opowiedzieć moją całą historię z YouTube'em, bez żadnych cięć, żebyście zobaczyli, jaka jestem. Tak naprawdę nie będę mogła tego w żaden sposób ukryć. Czasem mówicie, że denerwujecie się, że patrzę w dół. Tutaj mam podgląd, tutaj mam także kartkę, nie z jakimś scenariuszem, <laughs> ale z rzeczami, które chciałabym omówić. I chciałabym Wam po prostu opowiedzieć moją historię YouTube'a. Kim jestem? Kim jest Adrianna? Więc powiem Wam, że siedzi przed Wami dziewczyna, która niedawno zdobyła 1 000 000 subskrypcji, która jest najnormalniejszą w świecie dziewczyną, która nie pochodzi nawet z małego miasteczka, tylko ze wsi zabitej dechami, z 5 domami, bez nawet ani jednego sklepu spożywczego. Dziewczyna bez żadnych znajomości, dziewczyna bez pieniędzy. Moi rodzice byli normalnymi ludźmi, tak jak wydaje mi się większość ludzi w tym kraju. Ja nie żyłam w biedzie, ale też nie miałam w domu jakiegoś zbytniego dostatku. Byłam jak każdy inny człowiek, jak wydaje mi się większość z nas. Do tego jestem osobą z ciężkim charakterem. Mi naprawdę ciężko się jest z kimś porozumieć, zaprzyjaźnić, więc nawet tego, co zdobyłam, nie zdobyłam znajomościami, tylko własną ciężką pracą. I nawet nie wyobrażacie sobie, jak bardzo jestem dumna, dlatego że każdego pojedynczego subskrybenta, każdy pojedynczy komentarz, like, polubienie zdobyłam sama swoją pracą, swoją wytrwałością I przepełnia mnie ogromna duma i radość, dlatego że jestem sobie bardzo wdzięczna, że nikogo nie musiałam się prosić, że przed nikim nie musiałam przysłowiowo klękać, nikomu mówić proszę, wybij mnie na YouTubie, tylko zrobiłam to sama. I to jest takie cudowne uczucie, bo wiecie, czasem na YouTubie wybuchają jakieś dramy. Wychodzi, że nie wiem, ten, tamta, siamta, ktoś tam kupił subskrypcję albo kupił lajki, kupił polubienia pod filmem. I ja w takich sytuacjach czuję całkowity spokój, bo ja nie muszę się bać, bo na każdego z Was zapracowałam sama i każdego z Was musiałam przekonać do siebie, żebyście kliknęli tą subskrypcję. Ja nie jestem osobą, która jakoś super siebie docenia, mam z tym ogromny problem, ale z tego mogę powiedzieć, że jestem bardzo dumna, że jedyną osobą, która mi w tym pomogła, jestem ja. Jedyną osobą, której zawdzięczam to wszystko, jestem ja. I jedyną osobą, która może mi ten cały sukces i to moje spełnienie marzeń, czyli kanał na YouTubie odebrać, również jestem ja. Jedyną osobą, która mi pomagała, był mój chłopak Patryk, ale to wszystko powstało dzięki mojej pracy. I chciałabym opowiedzieć Wam historię, którą na pewno większość z Was już zna, dlatego że lubiłam ją opowiadać. Opowiadałam ją chyba na 500 tysięcy subskrypcji. Wydaje mi się, że jest dość motywującą historią, więc <sighs> kiedy poszłam do liceum, zerwałam kontakt z dziewczyną, która udawała moją przyjaciółkę. Do tego poszłam do nowej szkoły i tak niefortunnie się zdarzyło, że od razu zachorowałam. Dostałam jakiegoś tam przeziębienia, leżałam w domu i przez tydzień albo 2 tygodnie mnie nie było, więc wyobraźcie sobie, pierwszy czy tam drugi tydzień szkoły, wszyscy zdobywają znajomości, a was nie ma. Mnie nie było. Nie poznałam żadnej dziewczyny, nie zakolegowałam się, nie dołączyłam do żadnej grupki. I kiedy przyszłam po tym czasie, to było dokładnie tak, jak się bałam. Wchodzę, każdy ma już koleżankę, każdy z kimś siedzi, więc ja siadam sama. Więc nie mam nikogo. Nie mam przyjaciółki, bo zerwałam kontakt z dziewczyną, która traktowała mnie jako darmowego psychologa. <clears throat> I jestem ogromnie samotna. Mam tylko mojego chłopaka Patryka, z którym znam się kilka miesięcy wtedy i który jeszcze nie jest wtedy moim prawdziwym przyjacielem, jest po prostu moim chłopakiem. Jestem przeraźliwie samotna. Wracam do domu, nie mam z kim rozmawiać. I wchodzę na YouTube'a. I <laughs> YouTube kojarzył mi się kiedyś tylko z głupimi filmikami, śmiesznymi filmikami i teledyskami. To był dla mnie YouTube. Muzyka i śmieszne filmiki. I w ogóle nie wiedziałam, że jest coś takiego jak YouTuberzy.
I jakoś tak grzebiąc na tym YouTubie znalazłam dziewczynę, która rozmawiała o makijażu. I tak oglądam i myślę, co ona robi. Ale potem oglądam drugą dziewczynę, trzecią dziewczynę i zaczęłam się w to wciągać. I jakoś tak wracałam do szkoły, wracałam ze szkoły i przeglądałam filmiki dziewczyn i czułam się dużo mniej samotna. Jakby zdobywałam pasję do tego, żeby dbać o siebie. Oglądałam, widziałam inne dziewczyny, czułam się z nimi jak na kawce z koleżanką. I jakoś to leczyło, w jakiś sposób zaleczało moją samotność. I pojawiła się u mnie od pierwszego momentu taka iskierka i taka myśl, że ja też bym tak chciała, że chciałabym nagrywać na YouTubie. Ale no wiadomo, gdzie ja, dziewczyna, która nic nie wie, z małej wsi, ma zajmować się YouTube'em i nagrywać i pokazywać siebie. No w ogóle jakiś nonsens. Nie. I tak mijały miesiące, lata. Potem była trzecia klasa liceum i stanęłam przed wyborem studiów. Nie miałam żadnego pomysłu na to, na jakie studia mogłabym iść. Ale przez to, że całkiem dobrze szło mi z językiem rosyjskim, przez to, że na terenie, gdzie mieszkałam, potrzebowano nauczycieli języka rosyjskiego i tłumaczy języka rosyjskiego, to poszłam na filologię rosyjską, na kierunek, który mnie zupełnie, nie mogę powiedzieć, że zupełnie, ale tak troszeczkę mnie interesował. I to był koszmar. Znalazłam się w nowym miejscu, bez Patryka, z nowymi ludźmi, na studiach, których nienawidziłam i które mnie nie interesowały. I wtedy jeszcze nie wiedziałam, że to jest depresja, ale poczekajcie, laptop mi... O, wygasił się laptop. Ale wtedy wyraźnie zachorowałam na depresję. Po prostu chodziłam na zajęcia, wstawałam rano i nie widziałam sensu w niczym. Siadałam w ławce, słuchałam albo siedziałam w telefonie, marnowałam czas, czułam, że marnuję czas. Wykładowcy mnie nie cierpieli, no bo jak mieli lubić studenta, który poszedł na studia na własne życzenie, a siedzi na tych studiach tak. A nie miałam odwagi, żeby te studia zmienić. Więc wtedy poczułam, że moje życie się skończyło. Że w wieku 20 lat moje życie się skończyło, bo skończę te studia, dlatego że no szło mi całkiem dobrze. Skończę te studia, potem zostanę tłumaczem albo nauczycielem, będę beznadziejnym tłumaczem albo beznadziejnym nauczycielem, bo się do tego nie nadaję i to koniec. I nic ciekawego w życiu nie będę robiła, bo będę robiła rzeczy, których nienawidzę, uczniowie albo moi klienci będą mnie nienawidzić. I tak przejdzie moje życie. I moje życie to będzie pasmo rozczarowań i wymawiania sobie, że robię rzeczy, których nienawidzę. I w momencie, kiedy już naprawdę czułam się, że osiągnęłam dno, włączyłam kolejny filmik na YouTubie i pomyślałam, kurczę, zaryzykuję.
Pomyślałam, że no w sumie co mi zależy, no jestem na życiowym dnie, no jak się nie uda, no to się nie uda, prawda? No najwyżej będę miała 5 subskrybentów, ale no to będą moi subskrybenci, a jak nikogo nie będę miała i nikt mnie nie będzie oglądał, no to chociaż powiem sobie, że próbowałam, prawda? Chociaż nie powiem w życiu, że no niczego nie próbowałam, no coś spróbowałam. Tylko że to nie było takie proste, no bo to nie było tak, że postanowiłam, okej, nagrywam na YouTubie, wzięłam pieniądze i poszłam nagrywać, prawda? Dlatego, że pojawił się problem i pojawił się bardzo przyziemny problem w postaci pieniędzy. Dlatego, że ja może w tamtym momencie w portfelu miałam 50 zł, bo byłam biednym studentem. Nie miałam pieniędzy na kamerę, nawet najtańszą, nawet używaną, no nie miałam nic. Więc trzeba było zarobić i ciężko zarobić, jeżeli studiuje się na studiach dziennych i ciężko zarobić, nie wiem, 2000 na kamerę, oświetlenie, jeżeli no nie ma się pracy i studiuje się dziennie, więc zaczęłam pracować w supermarkecie jako hostessa. Przez miesiąc zarobiłam 1000 złotych i byłam niesamowicie szczęśliwa, bo wreszcie miałam jakiś cel, prawda? I z perspektywy czasu to był bardzo ciężki czas, dlatego że wstawałam rano na studia, po czym siedziałam na zajęciach do godziny 16, 17, 18. Brałam to, co sprzedawałam akurat w supermarkecie. Ja sprzedawałam opłatki, bo byłam aniołkiem, hostessą, która sprzedaje opłatki w supermarkecie. Więc brałam te opłatki, jechałam do Auchan, bo pracowałam w Auchan. I stałam z tymi opłatkami do godziny 23, dopóki supermarket nie był zamknięty. Po czym wracałam o godzinie 1 w nocy, jechałam przez całą Warszawę i od nowa. I tak każdy dzień. I pamiętam, że byłam niesamowicie szczęśliwa, bo byłam jednym z najlepiej pracujących aniołków i dostałam 100 złotych premii. I to 100 złotych premii to było dla mnie tyle pieniędzy, bo mogłam kupić na przykład lepszą kamerę albo delikatnie lepsze oświetlenie. I w końcu w marcu albo w lutym miałam już wystarczającą ilość pieniędzy. Pojechałam po kamerę, oczywiście nie nową, nie dobrą, taką jak mam teraz, nie kosztującą kilka tysięcy, tylko używany stary aparat. Kupiłam najtańsze oświetlenie i zaczęłam nagrywać. I ktoś może sobie pomyśleć, no tak, no i tutaj historia się kończy, było pięknie, było słodko, zaczęłaś nagrywać, drugiego dnia 100 tysięcy subskrypcji, a trzeciego dnia milion, prawda? No tylko, że to tak nie było. No, wrzuciłam pierwszy filmik, no i nikt nie chciał go oglądać, no bo dlaczego ktoś miałby mnie oglądać? Było tyle youtuberów. Ja to powtarzam tysiące razy, ale kiedy ja zaczynałam na YouTubie, mówiło się, że nikt się już nie wybije, że nikt nie wejdzie do top 100, że nikt nie będzie miał miliona, że musisz po prostu, nie wiem, wyjść i salto kręcić uszami, żeby dostać się do tej elity YouTube'a, żeby <laughs> mieć te subskrypcje. Więc ja żyłam ze świadomością, że no, spóźniłam się, że drzemie we mnie wielkie marzenie, żeby nagrywać na YouTubie, ale po prostu ominęłam swoją szansę.
Ale nagrywałam, prawda? I pamiętacie serię Żenady Mody, prawda? Pamiętacie, że to była seria, która pomogła mi zebrać rozbieg. I powiem Wam coś. Ja już pewnego dnia wróciłam ze studiów i pomyślałam sobie, no już nie wiem, co mam nagrywać. Nagrywam to, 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 to. Nikt nie chce tego oglądać. Co by tu nagrać? No ja wiem, nagram jakieś żenady mody. I wydawało mi się, że to już jest ostatni filmik, który nagram, bo w ogóle nie miałam pomysłu, co robić. I nagrałam te żenady mody i wrzuciłam to na kanał i nagle pojawili się widzowie. Po prostu jak mój filmik oglądało, nie wiem, 5 osób, to ten filmik obejrzało 100 osób. Po tygodniu obejrzało go 1000 osób, a po 2 tygodniach ten filmik obejrzało 10 tysięcy osób, więc nagrałam drugą część, trzecią część i tak mój kanał nabrał rozbiegu. I też możecie sobie pomyśleć, no już, koniec, happy end, tak? No tylko, że nie, dlatego, że ja studiowałam. Ja nie mogłam rzucić studiów i zacząć zajmować się YouTube'em, bo w pierwszych miesiącach, nawet jak wasz kanał ma mnóstwo wyświetleń, to nie dostajecie z niego pieniędzy. I mimo, że te wszystkie moje filmiki super się wyświetlały, to ja po nie wiem, 4 miesiącach zarobiłam 200 złotych, więc to nie było tak, że ja mogłam teraz rzucać studia i utrzymywać się z YouTube'a. Poza tym miałam rodziców, którzy dawali pieniądze na moje utrzymanie i absolutnie nie zgadzali się, żebym rzucała studia i zajmowała się jakimiś filmikami w internecie, prawda? No to w ogóle co ty gadasz? W ogóle nie myśl na takie tematy, idź się uczyć, a nie będziesz nagrywać, nie? Więc ja uczyłam się w poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, siedziałam na studiach, przyjeżdżałam w piątek do domu rodzinnego, bo nie mogłam nagrywać, bo byłam w akademiku, no i tam były inne osoby w pokoju. I był weekend, sobota, niedziela, podczas którego ludzie się uczą, bawią się na studiach, spotykają się ze znajomymi, ale ja nie. Ja siedziałam i nagrywałam filmiki na kolejny tydzień i montowałam je. No bo to nie masz montażysty wtedy, no to w ogóle to nie śnij o takich rzeczach. Nie zarabiasz, nie masz montażysty, nie wiesz, twoja przyszłość nie jest w ogóle, nie wiesz, co się stanie, prawda? No równie dobrze YouTube mógł przestać promować moje filmy, ale wiedziałam, że dostałam jedną, jedyną szansę od losu i albo ją wykorzystam, no albo nie, albo straciłam. To była moja jedyna szansa od losu, jedyna szansa, którą dostałam w życiu i którą musiałam złapać i wykorzystać. Jeżeli tutaj pojawi się jakieś cięcie, to być może dlatego, że mój aparat po 20 minutach skończy nagrywać, ale no to nie dlatego, że chcę coś przed Wami ukryć.
Na trzecim roku studiów postanowiłam, że nie będę już studiów kontynuować, zakończę licencjat i zacznę, i zajmę się YouTube'em. Na szczęście rodzice przyjęli to dobrze, wiedzieli, że zaczęłam z YouTube'a zarabiać, że się utrzymuję, że rzeczywiście to jest miejsce, które daje mi radość, które daje mi stabilizację finansową i to jest dobry kierunek, w którym mogłabym pójść. Na egzaminie, jednym z najcięższych egzaminów, nauczycielka, wykładowczyni, która była dla mnie okropnie niemiła, powiedziała do mnie: Adrianna, что ты будешь делать? Ruski это nie twoje. Adrianna, co ty będziesz robić? Język rosyjski to nie jest twoja rzecz. No что ty będziesz делать? Ja powiedziałam jej, że budu youtuberem, będę youtuberem. I ona powiedziała, okej, dobra. Masz 3 i wychodź. Dobra, zdałaś. Zajmuj się swoim życiem. Dobra, będziesz youtuberem. Będziesz żulem pod nie wiem, jakimś, pod Tesco, będziesz spała pod namiotem, a nie będziesz jakimś youtuberem. Nic nie osiągniesz. Co ty w ogóle wymyślasz? No ale to było moje marzenie, prawda? Być youtuberem. Mimo że wszyscy twierdzili, że no to ci się skończy. Nic z tego nie będziesz miała. Czemu ludzie mają cię oglądać? Jest już tyle youtuberów. Są dziewczyny ładniejsze, mądrzejsze, bardziej utalentowane, z lepszą figurą, lepszymi włosami, lepszą ceną, ze wszystkim lepszym niż ty. Czemu byś miała to robić? Czemu ludzie mają cię oglądać, prawda? No ale to było moje marzenie. No i wiedziałam, że no muszę to kontynuować. Więc z tego miejsca chciałabym bardzo pozdrowić moją wykładowczynię. Chciałabym Panią bardzo serdecznie zaprosić na premierę filmu. Chciałabym, żeby obejrzała Pani moje wszystkie 409 filmów i przesyłam pozdrowienie od miliona moich widzów. Jednak się udało, prawda? To, że czegoś nie rozumiemy, to nie znaczy, że trzeba to krytykować. Ale okej. Wróćmy dalej. Chcę Wam przekazać to, że jestem dosłownie taka jak Wy. No, ja nie jestem produktem. Nikt mnie nie stworzył. Nie poszłam na żaden casting youtuberów, prawda? Co mi tutaj tak zgasło? Nie poszłam na żaden casting youtuberów. Ja po prostu wzięłam się do pracy i kupiłam kamerę i pokazałam się i do tego będę Was namawiać. No, nie ma chyba osoby, która mniej nadaje się na wybicie na youtubera niż ja. No, ja jestem odwrotnością osoby, która mogłaby się wybić na YouTubie. No błagam Was, dziewczyna ze wsi z ciężkim charakterem, nie najładniejsza, nie najmądrzejsza, zwykła, najzwyklejsza dziewczyna i mam się wybić. Więc słuchajcie, skoro mi się udało, to i Wam się uda.
Bardzo mnie dziwi i nie rozumiem tego, kiedy wrzucam jakieś zdjęcie albo jakiś film i znajdą się osoby, zawsze znajdzie się jakaś osoba, która pisze mi taki komentarz, wiecie, jakiś krytykujący mnie, negatywny komentarz, jakiś gigantyczny hejt. I wtedy myślę sobie, że straszliwie mi tej osoby szkoda, dlatego że poświęciła napisanie tego komentarza 20 minut, godzinę ze swojego życia, podczas których mogłaby się rozwijać i mogłaby być tu, gdzie ja, a nawet jeszcze wyżej, mogłaby mieć to, co ja, mogłaby spełniać swoje marzenia, więc nie bierzcie przykładu z takich ludzi, nigdy nie bądźcie negatywnymi ludźmi, nigdy nie bądźcie, nie zabijajcie w sobie kreatywności, nigdy nie przestawajcie marzyć, tylko pracujcie, bo mi się udało, a jeżeli mi się udało, to każdemu może się udać. A co jest ważne? Ja wam dam przepis na sukces. Ciężka praca, wytrwałość. I tyle. Ciężka praca i wytrwałość. Chciałabym jeszcze podjąć jeden taki ważny dla mnie temat i temat, który mnie trochę boli. Film. Jestem M. Misfit. Ci, którzy mnie oglądają, pewnie wiedzą, że ja od zawsze marzyłam o wystąpieniu w filmie. Ale to tak naprawdę marzyłam. To było po prostu moje ogromne marzenie i czasem widziałam, jak jakiś youtuber wystąpił w filmie gdzieś w jakiejś sekundzie albo no gdzieś się pojawił i ja tak bardzo zazdrościłam i myślałam sobie, Jezu, jak ja mu zazdroszczę, bym tak strasznie chciała być na jego miejscu. Ale w ogóle no nie sądziłam, że to się kiedykolwiek spełni. Myślałam, że jeżeli ktoś mnie kiedykolwiek, gdziekolwiek zaprosi, to ja będę grała, wiecie, może powiem słowo, albo będę grała jakiegoś tam, wiecie, 10. trupa z kolei, jakąś tam postać w tle, ale to już i tak byłoby dla mnie spełnienie marzeń. Po czym dostałam wiadomość, że szukają osoby o podobnej energii do mnie i chcieliby, żebym przyszła na casting. I spełniłam swoje największe marzenie. Zagrałam w filmie i to nawet nie taką epizodyczną postać, tylko taką cudowną, charyzmatyczną, <laughs> energetyczną, szaloną postać. To po prostu jest spełnienie wszystkich marzeń, o których nawet nie odważyłabym się śnić. I natomiast to, co mnie strasznie boli, to jak czytam komentarze i widzę w tych komentarzach na przykład: nie zasługujesz na to, nie jesteś aktorem, nie powinno cię tam być, jak możesz grać w filmie, jesteś beznadziejna, w ogóle kto cię do tego wziął? I to tak strasznie boli, dlatego że Skąd ta osoba wie, na co zasłużyłam? Skąd wie, ile włożyłam w to pracy? Moim zdaniem, i może jestem tutaj zbyt dumna i zbyt zapatrzona w siebie, ale moim zdaniem na to zasłużyłam, bo ciężko na to pracowałam, tylko i wyłącznie własną pracą, tylko i wyłącznie wytrwałością, tylko i wyłącznie montowaniem filmów do nocy, tylko i wyłącznie dzięki temu, że marzyłam, więc przepraszam, może jestem nieskromna, ale zasłużyłam na to. I kim ktoś jest, żeby oceniać, czy się do czegoś nadaje, czy nie? Ale nieważne. Chcę po prostu powiedzieć, żebyście nie byli jak ci ludzie, żebyście nie byli negatywni i żebyście wykorzystali ten czas na spełnianie własnych marzeń. Chciałabym też podjąć temat, który jest na YouTubie bardzo, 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 bardzo drażliwy. Mianowicie zarobki YouTuberów. Dlatego, że ja nigdy o tym nie mówię, dlatego że kiedykolwiek podejmuje się ten temat, no to pojawia się duży sprzeciw, prawda? Że jak możesz zarabiać na tym, to powinna być twoja pasja. I też bardzo dziwią mnie te komentarze, dlatego że nie rozumiem, jak ludzie myślą, że coś nam spadło z nieba, prawda? Że czy im się naprawdę wydaje, że my wstaliśmy rano, że ja wstałam rano, przeciągnęłam się, wiecie, i powiedziałam sobie, okej, teraz nagram 5-minutowy filmik, zarobię z niego, będę montowała 2 minuty i będę robiła hajs, będę spełniała swoje marzenia. No przecież tak nie było. Przecież żeby teraz móc spełniać swoje marzenia, żeby móc robić rzeczy, o których zawsze marzyłam, żeby móc zarabiać, ja musiałam poświęcić miesiące, tygodnie, lata, nie tak dużo tych lat, no bo mi udało się dość szybko to osiągnąć, ale miesiące, kiedy nic nie zarabiałam, kiedy tylko wkładałam swoją energię i pieniądze i oszczędzałam na kanał, kiedy słyszałam o Belgii, słyszałam, jak ludzie się ze mnie śmieją, bo dosłownie śmieli się ze mnie wykładowcy, ludzie, z którymi chodziłam na studia. No i słyszysz to wszystko i teraz mogę powiedzieć, że tak, że zarabiam z YouTube'a i nie będę tego ukrywała. Zarabiam fajnie, zarabiam fajnie. Pewnie tego po mnie nie widzicie, dlatego że ja nie lubię chwalić się pieniędzmi, nie lubię nie wiadomo jak drogich rzeczy, nie lubię, nie wiem, otaczać się luksusowymi rzeczami. Nie tutaj szukam jakby mojego szczęścia. Ja jestem taką osobą, która myśli bardzo mocno o przyszłości i ja lubię inwestować. Ja inwestuję w nieruchomości, staram się te wszystkie pieniądze odłożyć na później.
Bo wiem, że jestem świadoma tego, że to nie będzie dane mi na zawsze. Być może YouTube może zniknąć o tak, za miesiąc, prawda? I nie chcę po 3 latach obudzić się i powiedzieć, że no tak, z YouTube'a mam 20 torebek, mam, nie wiem, jakieś ubrania od Gucci, i które teraz są nic nie warte i w sumie nic nie zarobiłam i teraz mogę iść w sumie pracować do monopolowego, bo przehulałam to. Ja nie lubię takiego życia YOLO. I mówię Wam to też dlatego, żebyście nie wierzyli, kiedy ktoś Wam mówi, że nie wiem, że to jest dane z nieba, że to nam spadło i mamy. Na to wszystko musiałam zapracować i jestem z tego dumna. I to się tak wydaje, prawda, że zmontowanie filmiku na YouTubie i nagranie to są minuty, no nie? Że filmik trwa 10 minut, no to był nagrywany i montowany w 10 minut. No ale to są godziny. To są godziny, które spędzacie na tym, że nie wychodzicie ze znajomymi, nie wychodzicie na zewnątrz, nie idziecie na imprezę, nie spędzacie cudownych lat na studiach, tylko pracujecie. Ale pracujecie nie wiedząc, czy Wam się uda i pracujecie nie biorąc z tego pieniędzy. Do tego, jak jesteś youtuberem, to nie jest tak, że to jest taka bajka, prawda? No, wrzucam film i czytam różne komentarze. Czytam komentarze, że film jest super, że komuś się podoba, a czytam najgorsze słowa i opinie na mój temat. Rzeczy, o których nawet nigdy bym nie pomyślała. Ludzie potrafią, nie wiem, czepić się, o fu, masz okropny pieprzyk, życzę ci śmierci. Jakby no... I można powiedzieć, okej, no to nie czytaj komentarzy, no to odetnij się od tego. No ale gdybym nie czytała komentarzy, no to jakbym wiedziała, że to, co robię, Wam się podoba, prawda? No to gdybym nie czytała i tworzyła coś, a okazało się, żeby Wam się nie podobało, no to pogrążyłabym swój kanał i robiłabym rzeczy, które Wam się nie podobają. Więc chcę Wam przez to pokazać, że to nie jest łatwe i to nie jest praca na 5 minut, to są godziny, setki tysięcy godzin montowania, tygodnie pracy, lata pracy. Ja wybiłam się dostatecznie szybko, prawda? Osiągnęłam milion dostatecznie szybko, ale dostatecznie szybko to są lata, 3,5 lat. I nie chcę, żeby moi widzowie byli tego typu ludźmi, którzy mówią, którzy są przesyceni tą negatywną energią. Nie bądźcie tacy. Wy bądźcie kreatywni, wy nie bądźcie negatywni, wy inwestujcie w siebie, wy pracujcie i zbierzecie z tego później Plon. <laughs> Już się mylę. Zaraz zobaczę, czy coś sobie już jeszcze tutaj napisałam. Musiałam tutaj zrobić cięcie, dlatego że aparat się wyłączył, ponieważ wyłącza się zawsze po 20 minutach nagrywania. Nie wiem, czy nagrywałam 20 minut, ale wyłączył się po tym czasie. Więc chciałabym bardzo serdecznie podziękować Patrykowi za wspieranie mnie, za to, że zawsze mówił mi, w jakim kierunku powinnam iść, że był przy mnie, kiedy nikogo, dosłownie nikogo przy mnie nie było. Chciałabym podziękować rodzicom. Chciałabym bardzo serdecznie podziękować Wam, każdemu, każdemu z mojego miliona widzów i każdemu z Was dać tą pozytywną energię i powiedzieć, że jeżeli mi się udało, to Wam też może się udać. Chciałabym podziękować Patty za przysłanie mi tego oto cudownego balona na milion subskrypcji i każdej innej osobie, która gratulowała mi i każdej innej osobie, która rzucała mi pod nogi kłody, bo przetrwałam to i teraz jestem silniejsza i nie wiem, no po prostu osiągnęłam coś, co moim zdaniem jest dla mnie co było dla mnie nieosiągalne i spełniłam setki ze swoich marzeń, których nigdy bym nie spełniła, gdyby ten kanał nie istniał. Udało mi się właśnie wystąpić w filmie, udało mi się wziąć udział w wielu projektach, które jeszcze nie mogę Wam zdradzić. Udało mi się zwiedzić mnóstwo krajów i wiodę takie życie, o jakim zawsze marzyłam i za to Wam dziękuję. I nie składamy broni, idziemy po dalej, idziemy po więcej. Choć już i tak mam więcej niż mogłabym o to prosić. I dziękuję Wam bardzo serdecznie za to. Nie wiem w ogóle, jak ten filmik odbierzecie. Nie wiem, czego w ogóle wrzucę, bo nie wiem, czy <laughs> ta moja gadanina ma jakiś w ogóle sens. Chciałabym Wam zostawić w opisie link do zbiórki, pomoc dla Mai Gozdek. Jest to dziewczynka chora na nowotwór, więc jeżeli możecie przesłać złotówkę, to byłabym Wam bardzo, bardzo wdzięczna. Zapraszam Was także do mojego sklepiku Fana Bad Unicorn. Link będzie również w opisie. I ja już się z Wami żegnam i dziękuję Wam i do zobaczenia w kolejnych filmikach. W ogóle wydawało mi się, że kompletnie nie uda mi się nagrać tego filmiku, a jednak udało mi się jakoś ciągnie mówić, nie? Jestem z siebie dumna. Okej, <laughs> dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że coś z tej mojej gadaniny wyciągnęliście. Pa, pa, pa i do zobaczenia. Dziękuję.